Witam serdecznie w kolejnym odcinku z That's Not My Neighbor. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą przygodę. Czekaj, continue, tak. Będziemy kontynuować naszą przygodę. Dzisiaj nie będę się śpieszyć, obiecuję. Idź sobie, kotku. Kotku, no. Dawaj. <coughs> Dzisiaj będzie dobrze. Dzisiaj się skupimy na tym, żeby być tutaj dobrym portierem, tak. Portierem? Pamiętam. Okej, czyli Alf Kapucin jest ten. Okej, tip of the week. If your aunt Nora visits you, której nigdy nie widziałeś, nie słyszałeś, to nie jest twoja ciocia Nora, jest tym doppelgangerem. Okej. Mission failed. Para szpiegów odkryła Allied Territorium. Okej. Dobra, idziemy. W sensie wywalone w to mamy. Idziemy tutaj być tym. O, good afternoon. Wyglądasz dziwnie, stara. Dobra, czyli Margaret. Ogólnie Paula mi powiedziała, oczywiście, bo kto by inny, że ja się wcale nie muszę śpieszyć, że ja mogę sobie tutaj wszystko na spokojnie ogarnąć i być kulturalna. To jest F203. F203. Tak. Czy tutaj mamy wszystko dobre pieczątki? Mamy dobre pieczątki. I teraz tak, F203. Nie, sorry, tutaj. Margaret Bubbles. <laughs> Boże, jakie to jest głupie. O, nie! Pierwsza osoba, ja już tu widzę niezgodność, moi drodzy. Pa, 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 pa to, pa, pa, pa. To jest 1B, 2L, a tutaj są 2B, 1L. A, główka pracuje, moi drodzy. A, kurde, że ja to zauważyłam. <laughs> Dobra. Czyli to nie jest ona, albo jakieś podrobione dokumenty, moi drodzy. A tutaj jest to samo chyba, co nie? Ta. A jaka ma ten? Znaczy i tak jej nie wpuścimy. Bo ma tutaj podrobione ten. Tutaj masz źle nazwisko napisane, moja droga. Correct? Nie. A to tak, a to tak. Weźmy, zadzwońmy. Jaki ma numer? 6431. 6 4 3 1. Ciekawe, czy odbierze. Pewnie nie.
No, nie odebrała. No ale masz złe nazwisko, stara. Możemy się jej spytać chyba w sumie. I don't see any problem. No niestety masz źle nazwisko napisane, moja droga. Na pewno, na pewno. Dobra. Nie wchodzisz, sorry, no. I understand, goodbye. Nara, do widzenia. Lecimy next. O, wyglądasz pięknie. Good afternoon. Witam. Louis. Nie macie na tutaj liście, moja droga, ale niech ci będzie. Nie masz czapki. Czemu nie masz czapki? Powiedz mi, czemu nie masz czapki? Wkurza mnie trochę, że te zdjęcia nie mają kolorów. Ale niech będzie. Czemu nie masz czapki? 1, 1 ona jest. 1, 1. Jest. Louis. O. No, nie, no idź sobie, idź sobie. Idź sobie. A, ja bez jaj mogę ich palić. Zapomniałam. Dobra, palę cię. Zapomniałam, że ja nie muszę ich nie wpuszczać, tylko mogę ich od razu zjarać. Cleaning protocol. Będę wszystkich palić. Unlucky. Powinnam zadzwonić tam i sprawdzić, bo jej nie ma na dzisiejszej liście, więc ten Angus. A ty masz czapeczkę za to. Nice. Angus coś tam. Pieczątka git. Nie, jesteś na dzisiejszej liście. F0103. Czemu ty masz czapeczkę, powiedz mi? Masz tutaj wąsiki, masz tutaj ten. Dziwne brwi i jesteś w garniaku. Świetnie. 01. Czekaj, 01 i co? I 3. Cip. Rian. N, N, I. Dobra, miałam laga mózgu, okej. <laughs> A gdzie jest twoja tutaj karta? Zapomniałeś w domu, a jak zadzwonię do twojego domu, to nikt nie odbierze? Jak zapomniałeś w domu, przyjacielu, to jest, no, 5, 5, 1, 3, 5, 5, 1, 3. Sprawdźmy tego bydlaczka. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, nieważne, nic nie mówiłem jak coś. Dobra. Wyglądasz git, oprócz tego, że masz czapeczkę, której nie powinieneś mieć w teorii, ale dobra. Pieczątka. Pieczątka wydaje się spoko, moi państwo. Tak? Chyba tak. Są trzy, są trzy. No ja bym powiedziała, że tutaj Się wszystko chyba zgadza, no oprócz tego, że nie masz tutaj karty, mój drogi. No najwyżej ci się umrze, ale w domu chyba nikogo nie masz zbytnio. Identification card to jest, to jest, to też jest. Wpuszczę cię, przyjacielu. Najwyżej zabijesz pana. Znowu. Jakby tutaj nasi sąsiedzi nie są bezpieczni, jeśli ja tutaj pilnuję drzwi. <laughs> Arnold. No możecie zacząć, nie wiem, przynosić ten entry request, bo mnie trochę denerwuje. F201. Arnold Smith. Kowal. 778566219. Dobra, w sensie pieczątka, to jest dobre. Czy ty wyglądasz podobnie, przyjacielu? Nosek masz piękny tutaj. No, wydajesz się spoko. Ale powiedz mi, czemu nie masz entry request? O, ma entry request, przepraszam. Dobra, Arnold Smith. Smith jest 02. Pieczątka dobra. Writer 0201. No chyba się wydajesz tutaj dobrym ten. Oby. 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 Bo wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. Czasem się tutaj zdarza. Witam. Wyglądasz podejrzanie bardzo. Masz tutaj... Wyglądasz jak ten. Jak on się nazywał... Jak? Z SpongeBoba. Ta ośmiornica Kalmar? Nie pamiętam. Znowu nie masz entry requestu. Boże święty. Dobra, wyglądasz bardzo tak samo. Załóżmy. Czy jesteś na... Jesteś. Roman, to jest Roman. Gdzie jest twój entry request? Ta, zapomniałeś w domu, świetnie. Gdzie ty mieszkasz? 1, 1. O, mieszkasz z kimś, więc dobrze, możemy zadzwonić. 4 8 3 9 2 4 0 5 9. Ok. Jaki to był numer? 1 1 5 2. 1 1 5 2. Sprawdźmy to. Może odbierze. A jak nie odbierze, to może nie żyje, bo nie wiem, czy ją wpuściłam, czy nie. O! O, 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 nice. Okej, zapomniałam. Zapomniałam, znaczy się.
Okej, jest tylko ten. No, czyli się wszystko zgadza. Możemy cię wpuścić. Możemy cię wpuścić, tak mi się wydaje, przyjacielu. Nie zabij swojej żony. Dzięki. Było miło ogólnie. Okej. Ciekawe, czy wpuściłam teraz przyjaciela wcześniej doppelgangera, czy nie. <laughs> Jestem beznadziejna. A w sumie możemy to łatwo sprawdzić. 5, 5, 1, 3. 5, 5, 1, 3. Czy ja go wpuściłam? Bo nie pamiętam. Jak teraz odbierze, to znaczy, że to jest doppelganger, a jak nie, to albo go nie wpuściłam, albo to jest. O! Okej, czyli tutaj, mój drogi, idziesz do spalenia. I guess. Podoba mi się ta gra bardzo. Zawsze chciałam tak. Dobra, nie, nieważne. Nie będę kończyć tego wypowiedzi. Dobra, dawaj nexta. Znowu ty? Boże, nie wytrzymam. F2 to było i co? F203. F203, 6, 4, 3, 1. A nie, jej nie wpuściłam. Jej nie wpuściłam, bo miała źle napisane nazwisko. Dobra. Pamiętam. Okej. Tutaj już ma dobrze napisane, więc git. F203 mamy tutaj. Git. Gdzie jest twoja identification? Super, że sprawdzę, bo ci nie ma w domu, a nie masz ten. Więc muszę ci zaufać tutaj na słowo. Świetnie. Na pewno wszystko dobrze piszę. Margarette Bubbles. Bubbles. No dobrze, czy wyglądasz podobnie? No wyglądasz podobnie. Bym powiedziała, że wyglądasz tak samo. Tutaj ci oczko spierdala w jedną stronę, więc się wszystko zgadza. Dobra, no wpuszczę cię. Wpuszczę cię. Wpuszczę cię. Najwyżej nie zabijaj za dużo tutaj moich sąsiadów. Dzięki. Ech. Wanted. Wyglądasz... Ty nawet mówić nie umiesz. Jakby... Wy się nawet nie staracie. Nawet się nie staracie. Nawet się nie staracie, moi drodzy. Cleaning protocol complete. You may continue with your work. Nice. Bardzo dobrze. Czy będzie jeszcze jakiś przyjaciel? O, to znowu ty.
In what year was the ultimate answer to life, the universe and everything published? Bardzo mnie to ciekawi, ale nie mam pojęcia. 997. Incorrect, goodbye. Ja muszę. Jak wiecie, napiszcie w komentarzu, bo mnie to ciekawi, czy to będzie jakieś więcej zagadek, czy nie. A teraz sprawdzimy. O, a dostaliśmy! A dostaliśmy! No way! Dostaliśmy A! Dostaliśmy A! Dobra. Żaden doppelganger nie wszedł. Widzowie, udało się, no way. Nie zabiliśmy nikogo. Nice. Nice. Ja. Nie no. Nie no. Nie. Teraz to pięknie. No tak można grać. Dobra, przelecimy jeszcze jeden dzień. Nie no, pięknie nam się udało. Ale jestem świetna. Jezus Maria. Witam. Dalej jest Missing. I married a doppelganger. Nice. A committee neighbor believes she married an impostor. <laughs> Lately, her husband has been acting suspiciously, coming home late, not giving her the same attention as before, and always having important work meetings. My husband wasn't like this, says the woman. A może cię zdradza po prostu. Przemyśl to, przemyśl to. Myślę, że może cię po prostu zdradzać. Hello? Przyjacielu, coś ci wystaje. Coś ci wystaje, kolego, tak ci powiem. Nie wiem, czy to normalne, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to nie jest normalne i że tutaj widać na przykład i tego no tutaj nie powinno być, kolego. My arms are fine, they just like normal humor. A ta, no. A ja jestem ruda. Znaczy nie mam nic do rudych jak coś, nie mam nic do rudych. Obiecuję. <laughs> Nie no, dobra. Nie, żartuję, nienawidzę rudych. Kolego! Kolego! Dobra, co ci weszło do łba, żeby coś takiego zrobić? Czy doppelgangerzy nie mogą spojrzeć w lustro? To znaczy on nie mógł spojrzeć w lustro, zanim kurwa tu przyszedł, ale szanujmy się. No to jest przez... Znaczy, nie przeszkadza mi to, bo lubię ich palić, nie oszukujmy się, ale oni się nawet nie starają. To nawet nie jest wyzwanie. Cleaning protocol complete! Super! Lecimy, dawaj trzeci pod rząd. Do trzech razy sztuka. Chodź, przyjacielu. Siema. Nie jesteś na dzisiejszej liście, przyjacielu. Czy tutaj wszystko z tobą w porządku? Nie, bo nie masz oczywiście entry request. Nieważne, znowu zapomniałeś, frajerze. Smicz, wczoraj ci tutaj ogarnialiśmy już, przyjacielu. Czy tutaj jest wszystko w porządku?
Nie wiem. Chwila, bo lag mózgu. Smith jest dobrze napisane, Arnold jest dobrze. F2, no, numer mieszkania jest dobrze. Czy wyglądasz dobrze? O, przystojniacha dzisiaj, przystojniacha dzisiaj. No powiedziałabym, że wyglądasz git. Czy zgadza się numer 778 566 219? Data się zgadza, mój przyjacielu, ale dla pewności zadzwonię do twojej żonki 5123. 5, 1, 2, 3. Może odbierze, a może już nie żyje. Znaczy, raczej żyje, ale no, sprawdzimy tutaj. This is Arnold. Aha! Stary, no nie możesz być w dwóch miejscach naraz, przepraszam. Kim jesteś, oszuście, i co jest z tobą nie tak? Bo w sumie tak się zastanawiam teraz. W sensie, dobra, spalimy go, ale co jest z nim nie tak? Co się nie zgadza? Bardziej to mnie ciekawi. Arnold. Arnold jest. Zgadza się nazwisko. 7 F2 1, zgadza się. 7 7 8. Ach, nie, zgadza się. 7 7 8 5 6 6 2 1 9. No tak, data też się zgadza. Pieczątka? Pieczątka się nie zgadza? Nie zgadza się. Pieczątka też się zgadza.
A czy Arnold był na dzisiejszej liście?
No nie był na dzisiejszej liście, to akurat prawda.
Albo coś minimalnego bardzo.
Coś minimalnego w wyglądzie. Nie no, wygląd tak samo, tak mi się wydaje chyba.
Fejkowe zdjęcie.
Tak? Okej, czyli entry request też może mieć fejkowe.
Ganger, który musiał dopasować.
No w sumie tak. No dobra, przyjacielu, to idź się zjarać. Kurde, mam strasznie ochotę coś powiedzieć, ale nie mogę, no bo to idzie na YouTube'a. Nie, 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 bo potem nie mogę takich rzeczy mówić niestety. A powiedziałam, jakby to był Twitch, to bym się zastanowiła. Hello! Gdzie masz identification? Dziękuję. Ale przystojny jesteś, stary, no. A dzisiaj, kurde, dużo osób chciało się pod ciebie podszyć, powiem ci, przyjacielu. Jesteś bardzo rozchwytywany, masz bardzo ładny, duży nos. Jeden, na szczęście, jeden. Jesteś na dzisiejszej tej? Izaak się nazywasz. Dobrze, Izaak. Izaak Gauss.
Gdzie ty mieszkasz? F2, 2. Izaak Gauss. Reporter. Świetnie. 4, 5, 6, 9, 8, 5, 5, 1, 2. Czy pieczątka tutaj się zgadza? Zgadza się pieczątka. No Izaak, no jedyne, co ci to zostało, to zadzwonimy do twojego mieszkanka i tutaj sprawdzimy, może już w nim jesteś magicznym cudem. Jak to było? 7, 3, 2, 2, 7, 3, 3, 2, 2, Boże. 7, 3, 3, 2, oj. Kurde. 7, 3, 3, 2. Może już jakoś magicznie w tym mieszkaniu jesteś. Zobaczymy, I guess. Obyś nie był, bo chcę cię bardzo przepuścić. Jesteś taki przystojny przyjacielu, że aż cię przepuszczę. Perfekt, super. Nie zabiję za mocno, dzięki. Co teraz ujrzę moje oczy? Dziwną dziewczynkę, która ma zamek na plecach. Anastasza Mikaels. Super to brzmi. Gdzie masz identification card or whatever? Typowa nastolatka. Wal się. Czy jesteś na dzisiejszej liście? Nie jesteś. Oczywiście, bo po co być na liście? Ja pierdzielę. Urzędy to tak, żeby takie rzeczy zgłaszać, to tak z dupy są? Dobra. 1, 3, 1, 3, 2, 6, 9, 8, 5, 3, 4. Okej. Nazwisko jakie masz, moja droga? Anastasza Mika Els, zgadza się. Pieczątka się zgadza. Czy wyglądasz jakoś inaczej, moja droga? Chętnie bym cię zjarała. Nie powiem, że nie. Czy tutaj włoski wszystkie? Ta, to się zgadza, zgadza się. Zgadza się. No dobrze, dobrze. No sprawdzimy. Zadzwonimy do twojego domciu. 1, 3, 4, 6, 1, 3, 4, 6. I zobaczymy, czy cię wpuszczę, czy cię spalę. No nad tym zależy całe twoje życie, moja. <laughs> Boże, piękne. This is Nasha speaking, roommate. Right now I'm the only one. Okej. A ty jesteś Anastasza, a ta jest Nasza. Dobra, czyli możesz wejść. Niech będzie, że wszystko się zgadza. Znaczy nie jesteś na to do dzisiejszej liście. Jak czegoś nie zauważyłam, to sorry. Sorry, siostrzyczko. I guess.
To nie jest jej matka?
Albo matka. No cóż. Good afternoon. Abelard. Znaczy Abel... A, czemu to są takie łamańce? Peachman. Peachman. Świetne nazwisko, stare. Gdzie masz entry? I forgot my entry. Ach, Jezu, ale wy się w ogóle nie staracie. F1. No tak, wy obie nie żyjecie, unlucky. <laughs> 1, 4, 6, 5, 1, 2, 9, 8, 6. Abelardzki Peachman. Data się zgadza. Okej, co zadzwonimy tutaj? 2, 6, 6, 8. 2, 6, 6, 8. Sprawdzimy. Może już jesteś w domu magicznym cudem? Kto wie? Who knows? Kim ja jestem, żeby oceniać, moi drodzy? Aha, nikt nie odebrał. Czyli co, twojego braciszka też nie ma? A, bo też jest w ogóle dzisiaj na liście. Okej, to trochę tragedia, tak szczerze. No jak dla mnie to wszystko się zgadza, wyglądasz identycznie. Tak samo zamuła buła jak na zdjęciu. No, cóż. Jak twój brat wróci i ci się zdechnie, to powodzenia. Znaczy i tak wyglądasz creepy ogólnie, rzecz biorąc. Ale podobny. Ale podobny. Nie wiem, tak gorąco na zewnątrz, że aż się stopiłeś dosłownie, typie. No, jak wyglądasz? Bardzo dobrze wyglądasz, co nie? Świetnie ci poszło. Świetnie ci poszło. Jezus Maria. You may continue with your work. Chętnie, chętnie. Bardzo mi się podoba ta praca ogólnie, tak stwierdzam po pewnej chwili. Bardzo przyjemna. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Randomowe liczby generator. Siema, good afternoon. Aż nie, jesteś, dobra. Roman, gdzie jest twój identification? I forgot. Ta, no, nie zesraj się. Które to było? F1, 1. Roman Stiliński. Dobra. Czy pieczątka się zgadza? No tak bym powiedziała, że tak wiecie, no niech będzie. Zadzwonimy. 1, 1, 5, 2, 1, 1, 5, 2. Sprawdźmy to. Louis speaking, roommate. Jest sama. Okej. Czyli się wszystko zgadza. Taką mam nadzieję. Jak nie? I guess. Powodzenia dla żonki. Powodzenia dla żonki. Dobra. O, ale wyglądasz potężnie, stary. Dobra. A jakieś dokumenty?
Jeśli ci muszę o wszystkim przypominać, mieszkasz tu pewnie x lat, typie. Dobra, czy wyglądasz podobnie? Tak samo wyglądasz strasznie jak twój braciszek stary, tyle ci powiem. F102, Peachman, data się zgadza. Które to było? A, tutaj już mamy, dobra. 1, 1, 4, 6, 5, 2, 2, 8, 9. Okej. Robercki Peachman. No tak bym powiedziała, że może się nawet zgadzać wszystko. Ty wyglądasz strasznie. Ja pierdzielę, tragedia. No i jesteś na dzisiejszej liście, więc... A może jeszcze zadzwonię tak dla pewności. 2, 6, 6, 8. 2, 6, 6, 8. Tak dla pewności, żeby tutaj, wiecie, jak nikt nie odbierze, to w ogóle wpuściłam doppelgangera tam, bo braciszek był. Dobra. To jest ten roommate. Okej, dobra. Czy nie możemy cię wpuścić, przyjacielu? Niech ci będzie. Idź do braciszka. Git. Myślę, że poszło giga dobrze. Jezus Maria, czemu znowu cię widzę? Jak już jednego wpuściłam. Jednego już wpuściłam, naprawdę. Ciebie już nie mogę wpuścić, no stary. Znaczy, jest dużo opcji w takim wypadku. Ja tam zadzwonię i zobaczymy, co się wydarzy. Tylko czekaj, jakie to było mieszkanie? Tutaj. 7, 3, 3, 2, 7, 3, 3, 2. I czemu dzisiaj wszyscy się za niego próbują walnąć? O, nie odbiera. Z drugiej strony, jak go nie wpuszczę, to przecież to nie pójdzie do doppelgangera, co nie? Tak? Okej, czyli wystarczy, że go nie wpuszczę. Ale przynajmniej mi kolejny sąsiad nie umrze. No sorry, stary, no wyglądacie dzisiaj wszyscy się pod ciebie podszywają. Ja nawet w sumie nie wiem, co było z nim nie tak, jak o tym myślę. Pewnie coś było zwalone, dobra. Nie wpuszczę cię, bo szanuję twoje życie. Unlucky. Tyle ci powiem. O, i koniec dnia, nice. Dalej mam A. Incorrect mol. Co to jest mol? Co to jest mol? Mol. Pisownia? My, O, L, E. No. To jest tylko Izaak, incorrect mole.
Pieprzyk to z nami. Serio? Jesus, serio nie zauważyłam? Ale nie umarł. Nie umarł, więc jest git. Dobra, widzowie. Tak więc dzięki za oglądanie. Dzisiaj poszło nam świetnie ogólnie. Prawie. Prawie idealnie. Ale co ja mogę poradzić? Tak więc widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie co? Subika, bo co by innego mnie interesowało od was. Tak więc widzimy się next time i pa!